Gościem naszego radiowego studia festiwalowego jest teraz Antek Smykiewicz, po raz kolejny w Opolu, ale w tym roku wyjątkowej roli, bo zaśpiewasz utwór Izabeli Trojanowskiej.
Tak, to jest dla mnie wyjątkowe wyróżnienie, zwłaszcza że bardzo lubię Izabelę Trojanowską już od dziecka. Jeśli chodzi o to, co się będzie tutaj działo, to w tym roku jest taka koncepcja, żeby zaśpiewać te numery, które wygrywały Opole. Oczywiście w gardłach oryginalnych artystów, ale tym razem zaśpiewamy my, czyli jakby skowerujemy te piosenki w nieco innym charakterze. Mam nadzieję, że wam się to spodoba.
Co ciekawe, Izabela Trojanowska wystąpi też w trakcie koncertu premier. Jest trema zatem podwójna?
No co ty, ona jest bardzo fajna, generalnie to trema jest, ale taka motywująca, ale... Znaczy nie nazwam tego tremą, raczej chciałbym, żeby się wszystko udało, a już nie mogę doczekać. <laughs>
Ale ty robisz taką wersję rockową właśnie, taką współczesną, rockową, radosną.
Tak, no bo ja mam taką duszę rockową bardziej, wiesz, może tego nie słychać na mojej pierwszej płycie, ale na drugiej na pewno będzie słychać.
Zatem kiedy druga płyta?
Na dniach jesteśmy już coraz bliżej, na pewno za chwileczkę nowy singiel.
No to super, gratulujemy i dziękujemy, Antek Smykiewicz.
Dzięki, cześć!
Sponsorami studia festiwalowego są Maćkowiak Okna i Drzwi, www.mokna.pl, Sentium Praca dla opiekunów osób starszych w Niemczech.